Obecnie znajdujemy się na podwórku szkolnym Szkoły Podstawowej w Budzyniu przy osiedlu Wierzbowym. Jak Państwo widzicie, wybudowaliśmy nową bieżnię lekkoatletyczną o długości sześćdziesięciu metrów, skocznie w dal. To było marzenie nauczycieli W F u i uczniów, którzy do tej szkoły chodzili. Ta bieżnia zastąpiła starą żużlową bieżnię, która tutaj funkcjonowała, jak tylko szkoła powstała. A obok wybudowany został w ubiegłym roku nowy, piękny plac zabaw dla uczniów klas jeden trzy, które uczęszczają właśnie do tego budynku. To zdecydowanie poprawiło sprawy rekreacji, nauki W F u, ale też możliwość uprawiania sportu. Jesteśmy na podwórku szkoły, byłego gimnazjum, obecnie szkoły podstawowej w Budzyniu przy ulicy Gimnazjalnej. Cztery lata temu zrealizowaliśmy, zrealizowaliśmy tutaj wspaniałą inwestycję sportową polegającą na budowie nowego boiska szkolnego o nawierzchni z trawy sztucznej. Pięknie się prezentuje i wspaniale służy naszym uczniom. Z tego boiska korzystają także wszyscy ci, którzy w weekendy, w godzinach popołudniowych chcą uprawiać sport w okresie zimowym i letnim. Jest ogólnodostępne, oczywiście w uzgodnieniu z dyrekcją szkoły. Jest sztuczne oświetlenie, także można do późnych godzin nocnych uprawiać piłkę nożną czy też inne sporty. Za mną w oddali jest hala sportowa przy byłym gimnazjum, gdzie wykonaliśmy wymianę oświetlenia na LEDowe, energooszczędne, ale także to poprawiło warunki bezpieczeństwa i też uprawiania sportu na tej hali sportowej. Jesteśmy na osiedlu Zielonym w Budzyniu, gdzie wybudowaliśmy w ostatniej kadencji plac zabaw, siłownię. To jest pierwszy etap prac związanych z zagospodarowaniem tego placu. Tu jeszcze w tym roku jesteśmy po otwarciu ofert. Powstanie kolejny etap polegający na budowie toru dla rowerów, tak zwany pam, pump track. To będzie na pewno niespodzianka dla wszystkich miłośników rowerzystów naszej gminy. Jest to docelowo plac, który będzie służył wszystkim mieszkańcom gminy. Jesteśmy na Budzyńskim Stadionie. Jest to nasza największa inwestycja sportowa, którą zrealizowaliśmy, czy realizujemy jeszcze w chwili obecnej w tej kadencji samorządu. Inwestycja długo oczekiwana z utęsknieniem przez naszych sportowców, którzy chcieli mieć godziwe warunki do uprawiania różnego rodzaju sportu. Udało nam się w tej kadencji wybudować nową płytę piłkarską, nową bieżnię, trybunę.
Stanowi to dzisiaj piękny kompleks sportowy. Natomiast obecnie trwają prace związane z budową boiska treningowego, pełnowymiarowego o nawierzchni z trawy sztucznej, która będzie oddane w pierwszym półroczu tego roku.